Jak słyszycie, Paweł aktualizuje drona, a ja czytam sobie trochę o Rethymno, do którego jedziemy. Zawsze kupujemy te przewodniki z Lonely Planet, ale nie jest to reklama, po prostu lubimy te przewodniki i znalazłam w nich dużo bardzo ciekawych rzeczy. Także sprawdzam, co możemy dzisiaj zobaczyć ciekawego i zaraz ruszamy w drogę. Jesteśmy już w drodze i jak widzę, straszą Was moje śnieżno-białe ramiona, ale planuję je dzisiaj trochę opalić, bo w końcu wyjdzie słońce. Mam na sobie strój kąpielowy, nie wiem, czy to w ogóle widzicie, i na to mam taką bluzkę, która w zasadzie jest chyba taka na plażę, ale ubrałam ją, no bo najpierw będzie w mieście, później na plaży, a nie chciałam się po prostu przebierać, więc ani brać zbyt dużej ilości rzeczy. W każdym razie plan na dzisiaj jest taki, zwiedzamy Rethymno, tam sobie pochodzimy po ciekawych uliczkach, zobaczymy ciekawe, fajne miejsca. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Pójdziemy pewnie na jakiś lunch czy coś. A później jedziemy jeszcze nad jezioro. Także nie będzie tylko morza, ale będzie też trochę jeziora i będą jakieś ładne góry dzisiaj. I mam nadzieję, że Wam się spodoba i że nam się spodoba i że będzie fajny dzień. W ogóle bardzo ładnie jest tam naokoło i bardzo mi się podoba jeżdżenie po Krecie. Może mniej ruch samochodowy, ale widoki są ekstra. Szukamy miejsca parkingowego, ale nie jest lekko. Wszystkie parkingi zapchane. Jednak Rethymno to jest niesamowicie turystyczne miejsce, takie naprawdę bardzo, bardzo mocno turystyczne, więc wszystko jest pozajmowane. I tak trochę jeździmy tutaj w okolicy, powiedzmy do 2 kilometrów od centrum, żeby gdzieś zaparkować. Teraz będzie za chwilę w prawo, tak jak on, tak jak on.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Jak widzicie, dalej szukamy parkingu, wszystko, wszystko pozajmowane.
Za 200 metrów skręć w prawo.
I ja wpisuję trochę takie losowe parkingi i jeździmy i szukamy, bo nie, to jest wąsko. Punkt pierwszy w Rethymno, do którego udało nam się dotrzeć, to katedra. Katedra, którą oczywiście zostawiam wam na mapie standardowo. Po drodze masa sklepików, niesamowicie intensywny ruch samochodowy, ale to widzieliście przed chwilą. Póki co podoba nam się bardzo, ale ja osobiście czuję się trochę przytłoczona i cieszę się, że jutro już stawiamy trochę na naturę, <laughs> mówiąc szczerze, bo takie tłumy mnie trochę przerażają. Wieża, którą pokazywałam wam przed chwilą, i katedra. Zaraz podejdziemy z drugiej strony, to będziecie mogli zobaczyć. Ale jest przepięknie, przepięknie zadbana, naprawdę.
Tutaj piękna i zadbana katedra. Oczywiście skuterek, których jest tutaj pierdyliard. W ogóle one jeżdżą jak szalone. Musicie się na to przygotować, więc tak. Piękna, zadbana katedra, wieża, a tutaj zobaczcie, sypie się coś, zupełnie, dosłownie się sypie. Ale trochę tak jest właśnie w Grecji. Nie wiem, no dla mnie ma jakiś tam swój urok też. Ale to piękno bardzo lubi często się stykać z czymś naprawdę mocno zniszczonym tutaj. Usiadłam na sekundę, żeby zmienić obiektyw, ale jeszcze muszę wam jedną rzecz powiedzieć. Cały ten wyjazd jest zrobiony tak bardzo, bardzo spontanicznie. Wszystkie moje umiejętności przewodnickie i umiejętności planowania zostawiłam w Szwajcarii, ponieważ planujemy tak naprawdę z dnia na dzień albo tego samego dnia rano, co będziemy robić i myślę, że tak też jest fajnie zwiedzać. Też ma to swój urok i mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, że po prostu w ten sposób sobie zwiedzamy i też, że te filmy są takie trochę chaotyczne. Ale myślę, że to są nasze wakacje, wy jesteście z nami tutaj tak naprawdę, no nie chcę powiedzieć przy okazji, ale wiecie, o co chodzi. Najpierw wakacje, później vlogi dla mnie i ta forma w tym momencie nam odpowiada. Dobra, zmieniam obiektyw, pokręcę trochę jakichś szczegółów, może zrobię jakieś fajne zdjęcia. Przy okazji zapraszam na Instagram Agnieszka_MP. W Rethymno zobaczycie mnóstwo bardzo fajnych murali, także ja również teraz w filmie postaram się wam przekazać jak najwięcej tych, które uda mi się spotkać i sfilmować. No wygląda to naprawdę imponująco. No i takie psiaczki, których też jest w Grecji pełno. Psy, koty, mnóstwo ich tutaj jest. Dzień dobry. Nawet winiarnia jako reklamę ma bardzo fajny malunek na ścianie.
Rethymno, bo chyba tak powinnam wymawiać tę nazwę, to trzecie co do wielkości miasto na Krecie. Jak możecie się domyślać, wcale nie takie wielkie, ma zaledwie 38 tysięcy mieszkańców. Miasteczko ma bardzo ciekawą historię. Byli tu Wenecjanie, po których została imponująca forteca, której mury mają długość aż 1307 metrów. Byli Turcy, którzy większość kościołów przekształcili w meczety, a w latach 20. XX wieku w ramach wymiany ludności między Turcją i Grecją przybyli tutaj prawosławni Grecy. Te wszystkie wydarzenia odbiły się w aktualnym wyglądzie miasta, które zachwyca na każdym kroku.
Momentami trudno się tutaj przebić przez tłumy, jest bardzo tłoczno, ale rozumiem dlaczego, bo miasteczko wydaje się bardzo ładne, naprawdę jest bardzo ładne, masa knajpek, takie niesamowicie wakacyjne. Chania aż taka nie jest, mówiąc szczerze. I normalnie aż nie wiem, gdzie iść, tyle opcji. Gdzie idziemy?
Wpadliśmy na szybki lunch do czegoś, co nazywa się Melina Cafe Restaurant, więc bardzo to ubawiło Pawła, jak stwierdził, że to jest miejsce, które musi zjeść. Ale miało dobrą ocenę, nie? 4 coś. Widok mamy naprawdę piękny, tam już widać, że jakiś pan robi zdjęcie. No i czekamy na jakieś jedzonko. Ja zamówiłam dzisiaj sałatkę z bakłażana. Tak wygląda. Paweł zamówił gyrosa i teraz mówi, że mam mu pomóc, bo jest tego za dużo. No powiem szczerze, że zdecydowanie ogromna porcja przy mojej sałatce. Jest po prostu przepięknie. W ogóle chyba dużo mówię w tym vlogu pięknie, przepięknie, ekstra. No ale sami widzicie widok z tej restauracji na miasto jest bardzo dobry. Jesteśmy pod samą twierdzą, także teraz dosłownie robimy kilka kroków i idziemy już na twierdzę. Jeszcze przed wyjściem wam pokażę, że mają tutaj takie wielkie kaktusy, ale to nie o to chodzi. Bo chciałam pokazać wam, że tutaj mają też winogrona. Dobra, idziemy na twierdzę. Ona jest dosłownie tutaj za rogiem. Godzina otwarcia. Ostatnie wejście 19:15, tak? A tam pan gra. Fajnie jest. Znajdujemy się właśnie w weneckiej fortecy, tutaj w Rethymno. I za chwilę będziemy zwiedzać, także trochę wam jej pokażę, ale wcześniej pokażę wam widok, bo naprawdę jest tutaj bardzo dobry widok, także warto się tutaj na pewno wybrać chociażby dlatego. Tym bardziej, że wstęp kosztuje zaledwie 4 euro, więc nawet nie jest drogo. Ależ tutaj słychać te cykady wszędzie. Słyszeliście? Widzieliście je kiedyś? Są naprawdę brzydkie, o ile można tak powiedzieć o robalach. Nie zdawałam sobie sprawy z tego, jakie to jest ogromne. Wiedziałam, że jest duże, ale nie sądziłam, że aż tak. I dobra rada ode mnie, bez problemu będziecie tutaj się poruszali w klapkach, tak jak ja. Ale pełno jest mrówek i co chwilę jak stanę gdzieś na chwilę obchodzą mnie mrówki. Więc <laughs> chyba lepiej mieć pełne buty, żeby po prostu uniknąć pogryzienia nóg. Nieźle, co? Nie mogę iść tyłem, bo się przewrócę. Taki piękny kolor wody. Tam widok na górę jeszcze. No i droga, którą jechaliśmy tutaj.
I akurat ten czerwony przyjechał Algidy. <laughs> A miało być tak pięknie. Mówcie co chcecie, ale to jest całkiem imponujące. I zobaczcie, ile ma owoców. I chodzimy po twierdzy i co prawda zachwycamy się twierdzą, ale takie naturalne rzeczy też są piękne. A twierdza jest bardzo ciekawa, także myślę, że możemy zdecydowanie polecić. Zresztą myślę, że przyjechać do Rethymno i nie wybrać się tutaj tak chyba nie można. Wszystko ładnie, pięknie, flaga Grecji, ale nie podobają mi się te chmury, miało już dzisiaj nie padać. Za moment wychodzimy z twierdzy, ale chciałam wam jeszcze pokazać, że tutaj jest wejście, o tutaj, parking. A tutaj dosłownie na dole jest ta <laughs> melina, w której byliśmy. Naprawdę polecam, była świetna. Jesteś piękna. Otwieracz jako pamiątka z Grecji, bardzo dobry pomysł. W kształcie takim albo takim. O, kto by takiego nie chciał? Pada deszcz. Jednak, ale to nic nie pada mocno, a jak zacznie padać mocniej, to się gdzieś schowamy i żaden problem. Pada coraz bardziej, więc kierujemy się już w stronę samochodu i pojedziemy sobie w inne miejsce. Zobaczyliśmy to, co chcieliśmy, twierdza zaliczona, pochodziliśmy uliczkami, Rethymno spędziliśmy tutaj dobre kilka godzin, więc myślę, że możemy jechać dalej. Drzewko cytrynowe. Zastanawiałam się jakie, ale przez chwilę, ale wiecie co, to zobaczcie, to jest cytryna, nie wiem czy widać, o tu. Na takim placu po prostu. No pada deszcz, jak widzicie pada, więc zaraz uciekamy do samochodu. A tutaj ktoś ma granaty. Jakie ładne. Na pewno będą pyszne. Ja się tak plażowo ubrałam i przygotowałam, ale nie wiem, co będzie z mojego plażowania, jak ta pogoda się nie poprawi. <laughs> Mówiąc szczerze, nawet mi to tak bardzo nie przeszkadza, bo tak jak mówiłam, nie mamy planu, więc trochę jedziemy tam, gdzie akurat pogoda się trochę poprawia. Aczkolwiek chyba Pawłowi teraz smutno, bo chciał na plażę, nie? Zatrzymaliśmy się na chwilę, bo zobaczyliśmy piękny widok. W sumie to widzieliśmy go już jadąc w tamtą stronę i stwierdziliśmy zgodnie, że się zatrzymamy, jak będziemy wracali. Ale pokażę wam, co jest pod moimi nogami. Po prostu masakra. Ile tu jest śmieci. No, jestem w szoku. Po prostu jestem w szoku, jaki syf. Dlaczego ludzie są tacy okropni? Dlaczego ludzie są tacy okropni i tak śmiecą? No, to jest obrzydliwe po prostu. Jak można przynieść coś ze sobą na plażę, wziąć ze sobą do samochodu i wypieprzyć po prostu tam, gdzie się idzie. Butelki, pampersy, maski, paczki po papierosach, pudełeczka po kawie, kubeczki. No po prostu koszmar.
Tutaj już trochę lepiej. Najlepszy jest widok, no widok jest tutaj naprawdę fantastyczny, ale te śmieci mnie tak smucą, że musiałam się wam wyżalić. Ja myślę, że zgodzicie się ze mną, że ludzie niestety to są syfiarze. Ale ja wiem, że wśród moich widzów takich nie ma i że wy dbacie o to i jak coś zabieracie gdzieś ze sobą, to potraficie później zabrać ze sobą tego śmiecia. Bardzo mi się to podoba. Szkoda, że pada <laughs> cały czas. Najlepsze jest to, że ja cały czas obserwuję pogodę u nas i wyobraźcie sobie, że w Zurychu jest lepsza pogoda niż tutaj. <laughs> No nic, ale powiem tak. Dla mnie fajne jest już to, że mogę być w innym miejscu po 2 latach bez wakacji, no bo tak naprawdę 1,5 roku temu byliśmy w Szkocji i ja później byłam jeszcze w Indiach, ale tego nie liczę jako wakacje, zdecydowanie tego nie liczę jako wakacje. No to zawsze to jakaś odmiana, no jedzenie jest inne, można sobie pospać ile się chce, więc generalnie są wakacje. Tylko faktycznie trochę tego słonka brakuje. Nie narzekam, bo tak jak mówię, od jutra ma już być słońce i tym razem wierzę, że tak będzie, także będzie trochę plażowania, będzie zwiedzanie, będzie natura. I w planach jeszcze jest wąwóz i dużo, także musicie mi wybaczyć, że te pierwsze vlogi są takie, jakie są, ale no takie są nasze wakacje, więc widzicie, jak jest po prostu. A i możecie mi powiedzieć, co wy robicie, jak pada na waszych wyjazdach. Czy na przykład wtedy zwiedzacie muzeum, czy chodzicie po knajpkach, czy się obrażacie i siedzicie w hotelu cały czas. A może bierzecie taki hotel, który w ogóle jest atrakcyjny w momencie, kiedy pada i na przykład macie tam jakieś kryte baseny, coś, nie wiem. Dajcie mi znać, jestem ciekawa, jakie wybieracie opcje. Zapowiada się piękny zachód słońca. Gdzieś tam, więc pędzimy nad morze. Biegniemy w stronę zachodu, bo chciałabym zrobić dzisiaj timelapse. Biorąc pod uwagę fakt, że nie wiem, czy będziemy codziennie zdążyć na zachód słońca. Bo czasami, wiecie, jest w samochodzie, czasami, nie wiem, wczoraj byliśmy w hotelu nawet o tej porze już. Więc pędzimy, żeby ustawić aparat. Zdążyliśmy, więc ustawiam kamerę. Mamy to. Co prawda słońce jeszcze całkiem nie zaszło, nie wiem, czy teraz to widzicie, ale ono jest za chmurami. No to jest świetne miejsce na zachód słońca, aczkolwiek widzę, że tam na cypelku też ludzie stoją. I jeszcze tam u góry na takim tarasie, o, widzicie teraz. Jesteśmy w porcie i po prostu jest przepięknie. Dobre miejsce. Tylko musicie przyjść odpowiednio wcześnie, bo my tak zdążyliśmy dosłownie na ostatni moment. Aczkolwiek nie żałuję, bo udało się zrobić, mam nadzieję, piękny film. No i kilka fajnych zdjęć. Ale coś za coś, zdjęcia telefonem.
Niestety nie udało nam się tego dnia pojechać nad jezioro. Nie było sensu, bo tak bardzo padało, że wszystkie piękne widoki byłyby zasłonięte chmurami. Ale bez obaw nadrobiliśmy kilka dni później.
Miałam się do Was już dzisiaj nie odzywać, ale pomyślałam, że skoro nagrałam trochę kolacji, a w ogóle miałam tego nie nagrywać, ale kolacja okazała się rewelacyjna, pięknie podana, super miejsce, dlatego trochę coś tam nagraliśmy. Bardzo fajne miejsce, myślę, że naprawdę mogę Wam śmiało polecić, a może nawet tam wrócimy jeszcze przed powrotem. W każdym razie takie nowoczesne, coś innego, bardzo, bardzo nam podpasowało. Jesteśmy już w hotelu, ja włosy nie mam tłuste, tylko mam wtartą wcierkę, ponieważ ja codziennie rano i wieczorem wcieram wcierki teraz, rano myję głowę, robię wcierki, no długa historia. Jutro wstajemy o 7 rano i rano idziemy na plażę, a później mamy jeszcze pewne plany, także widzimy się we vlogu jutro, bo pamiętajcie, że mamy teraz nasze 8 dni daily vlogów z Krety. Także do zobaczenia, do jutra, cześć!